Historia Czeladzi sięga trzynastego wieku. Do dziś pozostało wiele śladów po tamtym burzliwym dla miasta okresie. Wskazują na to prowadzone od niedawna prace archeologiczne na rynku Starego Miasta. Jednym z najważniejszych zachowanych dokumentów z nieco późniejszej przeszłości miasta jest wydany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku przez króla Stanisława Augusta dekret stanowiący Czeladź wolnym miastem Rzeczpospolitej. Po najstarszym ratuszu, który jeszcze z początkiem dwudziestego wieku zajmował centralną część rynku, do dziś pozostały tylko fundamenty odkryte w lipcu tego roku przez archeologów. Niezmiennie od kilku stuleci nad Czeladzią góruje bryła kościoła świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. Nieopodal świątyni zachował się zabytkowy dom z podcieniami. Chociaż zmieniali się jego lokatorzy, niszczał przez dziesiątki lat. Dzisiaj jest prawdziwą ozdobą Starego Miasta. Jednym ze świadków dynamicznego rozwoju Czeladzi w okresie industrializacji na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku jest dawna dyrekcja Towarzystwa Górniczo-Przemysłowego Saturn. Działalność Towarzystwa Saturn skupiała się nie tylko na wydobyciu węgla, ale zadbano również o regulację płynącej przez Czeladź Brynicy. Rozwój przemysłu spowodował napływ ludności do miasta. W powojennym krajobrazie miasta, jak w całym kraju, zaczęły wyrastać osiedla mieszkaniowe. Na ulicach coraz liczniej zaczęły pojawiać się pierwsze rodzimej produkcji samochody. Szczyt elegancji i zazdrości sąsiadów. W dzielnicy Piaski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku otwarto pierwszą szkołę tysiąclatkę. Dziś jej otoczenie zmieniło się nie do poznania. Piaski też nie są takie jak dawniej. Wraz z innymi kopalniami praktycznie znikła z powierzchni ziemi kopalnia Czeladź. Jeśli dobrze przyjrzymy się ulicom Czeladzi, dostrzeżemy wiele pięknych dawnych zabudowań. A tuż obok nich jakże charakterystyczne dla, także już minionych czasów, wieżowce. Jednak niezmiennie od prawie ośmiu wieków Czeladź jest miastem, z którym każdemu jest po drodze. Czeladzka Górnicza Orkiestra Dęta gra od ponad stu lat. To prawdziwa perła w koronie miasta. Niezmiennie jak przed laty towarzyszy życiu społeczności, przypomina jego górnicze tradycje, uczestniczy w uroczystościach miejskich, a także, zgodnie z duchem czasu, jest wizytówką miasta, ukazując jego wyjątkowość i niepowtarzalność. Wszak takich orkiestr tu w Zagłębiu Dąbrowskim pozostało już niewiele. Dziś chyba nikt z czeladzian nie wyobraża sobie, by działania mające na celu promocję miasta mogły odbywać się bez udziału muzyków w górniczych pióropuszach.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa Czeladź. Od samego rana Państwa tutaj zabawiamy.
Jak zwykło się mawiać, Czeladź to najstarsze miasto Zagłębia Dąbrowskiego. Zatem chcąc jak najlepiej zaprezentować miasto, trzeba pokazać je w kontekście tego subregionu województwa śląskiego. Zagłębie kojarzone było przez minione dziesięciolecia z przemysłem, górnictwem i hutnictwem. A to także przecież piękny stary folklor, to niezwykłe pieśni, tańce i muzyka.